No, dawaj.
Dzień dobry. Wytrę, bo jestem cały z błota, już chyba nie. Dzień dobry, tak, jesteśmy na łące, zjechaliśmy siedem i pół kilometra z Przehyby, właśnie widać w jakich warunkach, tak, żeby nie było. <laughs> Po rowerach też widać, lekko są ubłocone. No, yy, także gdzieś tam w lesie jest Przehyba. Yy, przed nami Stary Sącz, myślę, że tak jeszcze ze trzy kilometry. Także tu jest bardzo ładna polanka, mieści się na niej przynajmniej dwieście osób.
Takie rave party, czy co?
Tak, tak. Także jest sympatycznie, nie pada. No. I kontynuuję.
No.
Tak. Moje są ładniejsze, co ty chcesz? Kurczę, ja to mam dopiero ubłocone.
No.
Firmowe, Puma, żeby nie było.
No.
Tak, marka Puma.
Salomon też obłocony.
Tak, nowy kask przeżył, żeby nie było.
Marka Remi. Marka Grzeszek.
Nowy kask, jak wygląda nowy kask? Tak, ochrzczony. Tak, o. Jest oczywiście Francja go przerysowała. Nie, to nie jest. Po jakichś pajęczynach jeździł. Gdzie ty byłeś? Gdzie ty jechałeś?
<laughs> Przed tobą, za tobą.
Kurde, za mną jechałeś. Za mną jechałeś. No, ale po chrzcie ochrzczony, także jest kulminacja, jest dobrze.
Dobry kask.
Dobry kask, także robimy piknik i czas na Prince Polo. Nie było. Ty to gdzieś tu wjechałeś, wiozłeś jak dowiozłeś.
Wszystko zgniecone, zgniecione.
A zgniecona od razu. Nie. O. Jest Prince Polo, jest zabawa. Ja. Klasik czy orzechowe?
Orzechowe.
Dobra, to ja klasik, reszta twoja. To jeść kanapki.